Choć tyle razy już mówiłem o studiu Bones, to jeszcze ani raz nie recenzowałem na łamach tego kanału żadnej serii, za którą stoi ta ekipa. A to unikało mnie Kekkai Sensen, a to nikt nie chciał nawet ruszyć tematu Noragami, czy ostatecznie takie Full Metal Alchemist czeka w bardzo długiej kolejce serii, które zasługują na film, ale no najpierw trzeba byłoby je obejrzeć jeszcze raz. Na szczęście dzisiaj mogę przerwać tę jakże niegodziwą passę i przedstawić wam tytuł, który naprawdę zasługuje na bycie jednym z bardziej lubianych w portfolio studia. Poznajcie Rentona Thurstona i jego historię o wchodzeniu w dorosłość przy okazji serii Eureka Seven.
口ずさむメロディーが思い出させてくれ。メモリーはどれも輝いてばかりいる。 You gotta remember 今も夢の
Na pierwszy rzut oka, a nawet drugi, trzeci i tak dalej w pierwszych odcinkach Eureka nie ma w sumie do zaoferowania tak wiele, bo gdzie tutaj różnice względem innych shonenów, dorastający i narwany młodziak zakochany w pierwszej lepszej niewiaście, która pojawia się na ekranie i już wiemy, że zostanie protagonistką, do tego nagły zwrot w życiu chłopaka, który daje mu moce czy innego robota. Co w tym miejscu ma nas przyciągnąć do ekranu? Też myślałem, że nic i przez jakieś pół roku seria czekała na moment, kiedy dostanie kolejną szansę. I to właśnie nastąpiło. Tylko że teraz okazało się, że poza byciem zwykłym, najprostszym shonenem, jest świetnym przedstawicielem tego gatunku, wiecie, z kategorii tych najlepszych i przygotowanych z największą uwagą. Romans między Rentonem a tytułową Eureką, który na początku wydaje się strasznie biednie napisany, a co gorsza, nie wygląda, jakby coś miało z niego wyjść, staje się z czasem jedną z najlepiej nakreślonych relacji w bajkach, a przynajmniej z kategorii tych dziecięcych. I to nawet nie na zasadzie, że okej, możemy uznać, że to ma sens i jakoś trzyma się kupy, ale tylko tak długo, jak przełożymy to na standardy anime. Właśnie, że no wypaliło to nawet jako relacja naturalna, która jest w stanie zainteresować widza, nie tylko ta animowana. I to chyba jest największa rekomendacja, żeby po Psalmy Planet sięgnąć. Poza tym to jest przede wszystkim seria przygodowa, taka oparta o odkrywanie świata, odwiedzanie nowych miejsc i poznawanie kolejnych mieszkańców tychże lokacji. Wszystko to podlane wspaniałym ascetyzmem, niezłą symboliką i dużą ilością nawiązań do popkultury. A same miejscówki potrafią zapychać dech w piersiach. A wracając do tego, co mówiłem na początku, to trudno od razu to zauważyć, bo ciągle z tyłu głowy zostają widzowi dziury fabularne, niepotrzebne odcinki, protagonista, który w pierwszych odcinkach potrafi płakać tak średnio ze trzy razy na właśnie odcinek. A nawet te wady po pewnym czasie przestają mieć znaczenie, kiedy na pierwszy plan wychodzą zalety. A kolejną z nich jest cały cast postaci, których rozstrzał charakterów i designów jest tak ogromny, że zapoznanie się ze wszystkimi zajmie trochę czasu, ale tworzy to niesamowitą iluzję bogactwa świata. No bo hej, jeżeli jest tutaj tyle postaci, a każda nawet z tych pobocznych ma nierzadko więcej charakteru niż protagoniści typowych sezonówek, to ta bajka musi być ogromna, myślimy. Od początku byłem naprawdę oczarowany każdą nową personą i ich relacjami. Wydawało się to niesamowicie oryginalne. Jednak z progresem serii większość straciła na znaczeniu, a ich relacje zostały albo spłycone, albo niesamowicie przyspieszone, żeby już mieć z nimi spokój. Tyczy się to zarówno postaci pierwszo-, drugo-, czy nawet trzecioplanowych, nikt nie jest oszczędzany przez scenarzystę. Tak samo oszczędzany jak powinien nam zostać antagonista, bo o nim zdanie wypada powiedzieć. Dewey Nowak, bo tak się nazywa, jest najsłabiej napisaną postacią i w sumie im dłużej myślimy nad sensownością jego planu, tym bardziej absurdalnie bezsensowny się staje. Wtórować mogą mu jeszcze trójka sierot, którymi zajmuje się Eureka. Mają bardzo duże znaczenie fabularne, ale jak to małe dzieci są upierdliwe i irytujące. A, i jest jeszcze taka postać, o której Bones przypomniało sobie tak około czterdziestego ósmego odcinka i właściwie z bezsensownie wplecionej w historię dziewczyny tworzy jedną z postaci, do których widz może odczuć największą sympatię. No dość dziwne posunięcie. A kończąc temat postaci, to tak na pochwałę zasługuje postać Dominika, czyli nie do końca złego antagonisty, co na początku jest zły, ale ciągle zmierza do zostania tym dobrym, bo rozkazy są przesłaniane mu przez sprawiedliwość i poczucie wielkiej misji. Wiecie, to jest ten typ postaci. Sama zaś historia nie jest niczym odkrywczym i nowym. Ludzkość walczy z tym, czego nie rozumie i nie chce zrozumieć, a jednostki widzą świat w czarno-białych barwach. Sama historia akurat ten szkielet wykorzystuje całkiem nieźle, ale problemy pojawiają się, kiedy dochodzi do niuansów takich jak kosmici, dziwne choroby czy motywacje większości postaci. To wszystko wydaje się sklecione na kolanie i trochę odbiera widzowi przyjemność z oglądania tego jakże wspaniałego świata. A jaką historię Eureka Seven nam obiecuje? Ano najprostszą z kategorii takich jak chłopiec, którego ojciec jest bohaterem, wyrusza w świat z grupą bandytów i uczy się pilotować mecha. Jest tam jakoś szczególny, mecha zazwyczaj pilotuje z Eureką, żeby budowali ze sobą relacje i tak dalej, i tak dalej. I ciągle tak powtarzam, jaka ta seria nie jest prosta, tak w istocie jest, a właściwie do swojego środka, czyli około dwudziestego szóstego odcinka, bo potem ruszamy na upchaną symboliką, niedomówieniami i psychoakcjami drogę bez trzymanki. Dlatego musicie sami zdecydować, czy tak zbudowana fabuła to wasza para kaloszy. Bo jeżeli nie, to może do sięgnięcia po tytuł chociaż skłonią was wspaniałe animacje, naprawdę fajne designy postaci, czy świetna ścieżka dźwiękowa. Wszystko tutaj jest, a oparcie mechaniki walk podniebnych o surfujące na powietrznych falach roboty daje niesamowitą frajdę i jest tym potrzebnym twistem, który pozwala się wyróżniać akurat tym robotom ze stawki kolejnych serii o przerośniętych puszkach.
Jak na złość dla wszystkich przeciwników tego typu bajek, mechów w Eurece jest jak na lekarstwo, a nawet trudno odnieść wrażenie, że Nirvash, będący maszyną protagonistów, jest zwyczajnym narzędziem, a nie pełnoprawną postacią. W końcu nie możemy powiedzieć, że jest takim zwyczajnym robotem. Natomiast same walki nie trwają nigdy za długo, a każda wymiana ognia jest na tyle dobrze skrojona, aby nie nużyć. Poza tym w ich trakcie ciągle do naszych uszu jest pompowana elektroniczna muzyka wymieszana z jednym przypadkowym utworem, który gdzieś chyba się zaplątał tutaj ze ścieżki dźwiękowej Furikuri, a za pierwszym razem byłem niemal pewny, że słyszę zespół Pillows, a to już duża rekomendacja. Poza tym są jeszcze openingi i endingi, ale ich liczba ośmiu trochę odstrasza mnie od mówienia o każdym z osobna. Począwszy od świetnego Days od Flow przez rap w Shonen Hearcie, utwór rodem z Naruto z trzeciego openingu od zespołu Biwachi, czy kończąc na niesamowicie radosnym i energicznym otwarciu pod tytułem Sakura, który nucę pod nosem do dzisiaj. A endingi w ogóle nie odstają w niczym i polecam sprawdzić wam wszystkie utwory ze ścieżki dźwiękowej, bo to naprawdę kawał świetnych aranżacji, które wpadają w ucho jak w mało z której serii. I mógłbym tak długo, przez rozpływanie się nad designami postaci, przez świetne dialogi, czy satysfakcjonujące zakończenie. Ale i tak nigdy nie wystarczyłoby mi pary i czasu, aby oddać to, jak bardzo nie żałuję tych pięćdziesięciu odcinków, które zainwestowałem w tę serię. Eureka Seven to jedna z tych historii, po którą warto sięgnąć, a to dla jednych z powodu fajnych robotów, dla innych z powodu romansu, a dla jeszcze kolejnych ze względu na świetnie wykreowany świat i poznawanie jego kolejnych sekretów. To po prostu produkcja tego typu, że powinna przypaść do gustu naprawdę szerokiemu gronu osób, właśnie ze względu na różnorodność i liczę, że któraś z tych rzeczy przekona i was, bo ja w przygodach Eureki i Rentona się zakochałem. Ja, czyli Lesiu, dziękuję i dobranoc.
った。いくら手を伸ばしたって届くはずのない。